Hello, hello, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Od razu mówię, że ten filmik może być troszkę jakościowo inny, bo jestem w Polsce i nagrywam z telefonu. Cały sprzęt został w Barcelonie, także możecie czuć delikatną różnicę. Mam nadzieję, że to nie będzie ogromny problem i nie będzie tego bardzo czuć, nie będzie to przeszkadzało, żeby się nauczyć tego, czego dzisiaj się nauczymy. A na dzisiaj przygotowałam słownictwo z rozmów telefonicznych, czyli co mówimy, jak się zgłaszamy, albo jak my dzwonimy, ktoś do nas dzwoni, jak wyrażamy pewne rzeczy, które bardzo często się pojawiają podczas rozmów telefonicznych, takie typowe. Zaczynamy od dzwonienia, no bo telefon musi najpierw zadzwonić. Jak telefon dzwoni, mówimy suena el teléfono albo suena el móvil. El móvil suena. Sonar to jest czasownik sonar, czyli dzwonić, wydawać dźwięk, brzmieć. Takie jest jego znaczenie, no ale używa się właśnie do dzwonienia, jeśli dzwoni telefon. El teléfono suena. Ale wejdźmy w jakąś sytuację. Dzwoni ten telefon. Wyobrażamy sobie, że jesteśmy z kimś i telefon tej osoby dzwoni, ale ta osoba jest w innym pomieszczeniu, na przykład w kuchni. No i chcemy jej powiedzieć: ej, telefon ci dzwoni, dzwoni telefon. Chcemy ją uprzedzić. No to powiemy to po hiszpańsku. Jak to powiedzieć? Mamy kilka opcji. Podam te najczęściej używane, oczywiście, jak zawsze, najprzydatniejsze. Możemy to powiedzieć w ten sposób. Te está sonando el teléfono. Te está sonando el teléfono albo el móvil. Teléfono, el teléfono to jest po prostu telefon, jakikolwiek. El móvil, telefon komórkowy, komórka. Można to powiedzieć inaczej i krócej. Te llaman, te llaman. Llamar, dzwonić. Te llaman, dzwonią do ciebie. Tak się tłumaczy to bezpośrednio, no ale my byśmy powiedzieli, ktoś dzwoni, dzwoni ktoś do ciebie. Te llaman. Można po prostu krzyknąć el teléfono, el teléfono, telefon. Tak samo jak po polsku. Albo jak widzisz, że ten telefon dzwoni, leży na stole i dzwoni, a ta osoba jest obok, słyszy to, ale nie odbiera, no to jakie pytanie nam się nasuwa? Nie odbierzesz? Nie odbierasz? No lo coges? I tutaj mamy kolejne słówko. Coger el teléfono znaczy odebrać telefon. Coger el teléfono. Dobrze, idziemy dalej. Teraz już odbieramy ten telefon. Jak odbieramy telefon, jak możemy odpowiedzieć? Czyli to pierwsze słowo, którego używamy po odebraniu telefonu, jak ktoś do nas dzwoni.
Pierwsza możliwość, po prostu możemy powiedzieć sí, tak, to jest normalne. Można tylko powiedzieć sí i wtedy już ta osoba, która do nas dzwoni, coś tam zaczyna do nas mówić. Można powiedzieć po prostu hola, hola. Też w ten sposób się odbiera telefon. Lub inna opcja, używa się też diga, diga albo dígame. To też jest bardzo typowa forma odebrania telefonu, czyli możemy nawet je połączyć. Możemy powiedzieć sí, dígame, albo możemy użyć tylko tych słówek samych, bez niczego więcej. Nie musimy ich łączyć. Trzeba jeszcze dodać, że to są formy, których użyjemy, jeśli nie wiemy, kto dzwoni. Bo jeśli dzwoni ktoś znajomy, no i nam się wyświetla i wiemy, kto to jest, i to jest ktoś znajomy albo rodzina, no to nie powiemy tego w ten sposób. Jeszcze hola jest ok. Sí może być, dobra. No ale jak wiemy, kto dzwoni, no to powiemy to ej, ¿qué tal? Po prostu przywitamy się z tą osobą, bo wiemy, kto to jest. Możemy powiedzieć ¿qué tal? ¿Cómo andas? ¿Qué pasa? Na przykład. No ale to są takie już nasze prywatne formy odzywania się do osoby, którą znamy. Jeśli chcemy odebrać telefon i nie wiemy, kto to jest, to mamy te opcje, o których wspomniałam. Czyli możemy powiedzieć sí, możemy powiedzieć hola, możemy powiedzieć diga albo dígame. To są opcje do nieznajomych. Do znajomych to co innego, to już możemy być bardziej naturalni. Możemy nawet powiedzieć dime, dime. To jest na ty forma od tego dígame, ale jeśli już wiemy, kto to jest, to możemy po prostu powiedzieć dime, no mów, co tam, mów, mów mi, mów do mnie. Kolejna sytuacja. Znowu ktoś do nas dzwoni, nie wiemy, kto to. Powiedzmy, jakaś tam firma do nas dzwoni albo z banku do nas dzwonią i wiecie, jak to jest. Czasami mówią nasze imię i nazwisko, żeby się upewnić, że to akurat ta osoba, do której dzwonią. No i jak potwierdzić tą naszą tożsamość? Wtedy mówimy sí, soy yo. Po prostu, tak, to ja. Sí, soy yo. Możemy powiedzieć to w inny sposób. Możemy powiedzieć yo mismo, jeśli to jest mężczyzna, albo yo misma. Tak, ja, we własnej osobie. Yo misma, jeśli kobieta. Yo mismo, jeśli mężczyzna. Albo możemy po prostu powiedzieć sí, dígame. Potwierdzamy za pomocą tego sí i później już znowu ten zwrot, żeby ktoś powiedział nam, o co chodzi, w jakiej sprawie dzwoni. Sí, dígame.
A teraz zróbmy sytuację w drugą stronę, to my dzwonimy. Te pierwsze słowa, które musimy wypowiedzieć, jeśli ktoś się zgłasza. No i znowu, załóżmy, że jest to jakaś sytuacja, nie dzwonimy do kogoś znajomego, bo to już jest na luzie, dzwonimy w jakiejś sprawie, do jakiegoś miejsca. To po prostu musimy zrobić jakieś wprowadzenie, a później już tłumaczymy, o co nam chodzi, w jakiej sprawie dzwonimy. Więc nauczmy się tego wprowadzenia standardowego, neutralnego, dobrego w każdej sytuacji, właśnie takiej powiedzmy półoficjalnej, czyli nie dzwonimy do znajomych. Wtedy możemy powiedzieć, dzwonimy, prawda? Ktoś się zgłasza i nam mówi sí, dígame. I wtedy my mówimy hola, buenas, llamaba para i to tłumaczymy na dzień dobry, dzwonię w sprawie, dzwonię, żeby. Llamaba para. I już później musimy powiedzieć, w jakiej sprawie dzwonimy. Idziemy dalej. Teraz coś w trakcie rozmowy. No co takiego jest, co bardzo często się przytrafia? Może nie za często, ale czasami się przytrafia, więc musimy jakoś zareagować. To jak przerywa. Jak nam przerywa połączenie i nie słyszymy dobrze. Jak to powiedzieć? Dobrze. Przerywa, coś przerywa, powiemy se corta, se corta. Możemy powiedzieć źle słychać. Se oye mal, se oye mal. Możemy powiedzieć poczekaj, poczekaj, bo coś źle słychać. Espera, espera, que se oye mal. Możemy połączyć kilka rzeczy. Możemy powiedzieć nie słyszę cię, coś przerywa. No te oigo, no te oigo bien, se corta. A teraz kończymy rozmowę, odkładamy słuchawkę. Jak jest odłożyć słuchawkę, przerwać połączenie, skończyć połączenie? To jest colgar, colgar, czasownik colgar. Więc jak go możemy użyć? Możemy powiedzieć na przykład, wiesz co, muszę już się rozłączyć, bo już ktoś przyszedł i muszę już kończyć rozmowę. No to jak to powiemy? Możemy powiedzieć te tengo que colgar albo tengo que colgar. I teraz mówimy dlaczego, bo na przykład que Juan Carlos ya está aquí, bo już tutaj jest Juan Carlos i muszę kończyć. Tengo que colgar, que Juan Carlos ya está aquí. Ktoś mógł też nam odłożyć słuchawkę, bo się zdenerwował. <laughs> Możemy powiedzieć Juan Carlos se enfadó, zdenerwował się, Juan Carlos se enfadó y me colgó. Juan Carlos se enfadó y me colgó. Zdenerwował się Juan Carlos i odłożył słuchawkę. Przerwał połączenie, odłożył mi słuchawkę.
A jeszcze jest bardzo ważne słówko zasięg, bo czasami rozmawiamy i mówimy, wiesz co, tutaj chyba nie ma zasięgu, poczekaj, muszę przejść troszkę dalej, bo tutaj nie ma zasięgu, nie słyszę cię. Może wtedy powiemy aquí no hay cobertura, albo po prostu no hay cobertura, creo que no hay cobertura. Myślę, że zdaje mi się, że tutaj nie ma zasięgu. Aquí no hay cobertura. I to są najważniejsze rzeczy. Jeśli miałabym coś jeszcze dodać, możliwe, że na przykład w parach dzwonimy do kogoś i akurat partner, partnerka odbiera telefon <laughs> swojego partnera, więc wtedy możemy się spytać. No na przykład, nie wiem, tam dzwonimy do Carlosa, a odbiera Maria. No to się spytamy, przywitamy się i powiemy: ej, hola Maria, ¿qué tal? Hola, hola. I teraz, jest Carlos? Jak to jest powiedzieć? Któro jest używamy w tym przypadku? No bo wiecie, że w hiszpańskim mamy trzy być. Jest ser, estar i hay. Żeby się spytać, czy ktoś jest, to używamy estar. Wtedy się spytamy: hola Maria, ¿qué tal? ¿Está Carlos? ¿Está Carlos? Jest Carlos? Estar. Zawsze w tych przypadkach estar, pamiętajcie. Jak on jest, to możemy powiedzieć: a dobra, to powiedz, żeby podszedł do telefonu, bo muszę z nim porozmawiać. Dobrze, to podejść do telefonu i przejąć tą słuchawkę to będzie ponerse al teléfono. Tego al teléfono przeważnie się nie używa. Ważny czasownik ponerse. Więc jak to powiemy? Żeby powiedzieć, powiedz mu, żeby podszedł do telefonu. Dile que se ponga. Dile que se ponga. W ten sposób. Czyli powiedz mu, żeby się zgłosił, żeby podszedł do telefonu, bo chcę z nim porozmawiać. Dile que se ponga, que quiero hablar con él. Dile que se ponga, que quiero hablar con él. I ya está. Fácil, difícil, łatwe, trudne. Trzeba się trochę pouczyć, to po prostu słownictwo i wiedzieć, czego użyć w danej sytuacji, czego chcemy i jak to wyrazić, po prostu. Uczcie się pilnie, nos vemos y adiós.